Siema. Witam w następnej części ze sztolni Hellmuth. Podkłady tu widzę stoją kolejowe. Musiało coś tu jeździć. Wąskotorówka czy coś. Czyli jakiś chodnik musiał być też transportowy, transport jakiś się odbywał. Ewidentnie. Jeszcze wąskotorówka, laszki jeszcze. Jeszcze laszki. Wejście widać jeszcze. Wejście widać. Kawał tego jest, wam powiem. Czy kawał. Ciężko się idzie, bo w wodzie. Wody masę. Praktycznie po kolana wody. Po kolana wody. Jakieś kurde obsypane coś. A kurczę. A. Robi się coraz głębiej. Coraz głębiej się robi. Kurczę, te podkłady lecą pod nogami. I trzeba uważać.
Wychodzimy z powrotem do drugiego korytarza.
A coraz głębiej.
No i przejdziemy jeszcze kawałek dalej. Bo znowu
A tu coś jeździło, widzę ostro, Tomek.
Jest oczywiście kamienia wszędzie. Widocznie rozciągane. Ja się zastanawiam, gdzie właściwie dochodzimy. Bo one prawdopodobnie, że ona korytarza nie siadało.
A. Jest chyba obwał tam dalej.
O tu. O, kolejne miejsce.
Bardzo ciekawy. Fajny. Jeszcze zrobię tutaj zdjęcie. To jest trochę tego chaosu. Zobaczcie.
Na kopalni się na to logry go dało, na podkłady kolejowe, a gwoździe, którymi się przybijało szyny do logrów, to szynagle. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Czy tu jeszcze jakoś obwał czy coś. Wejdę wam pokazać. Ale kurde kwach. Skała. O, obwalone totalne. Ostro. Ostro, panowie, wychodzimy. Nad głową nic nie ma. Śmierdzi. Śmierdzi. Mułem, syfem. Nie mam aż takiego profesjonalnego oświetlenia jak Motomek, ale zawsze coś tam widać. Dobrze. Na razie się wyłączą. I do następnej części ze sztolni Hellmuth. Siema.